Ulica Rojna wymagała już, już przebudowy i stan techniczny, zagospodarowanie, które, które dowiązywało się do tej ulicy, wymagało już, już remontu. Mieliśmy zgłoszenia od kierowców, od kierowców autobusów, że ta, ta ulica wymaga tej przebudowy. Największe problemy pojawiały się w momencie opadów deszczu, były problemy z odwodnieniem. Należało to po prostu usystematyzować, zrobić nowy projekt i tą, tą drogę przebudować, mając na uwadze bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu.
Przyjazna dla wszystkich uczestników ruchu, dla rowerzystów ze względu na wprowadzone ścieżki rowerowe, dla pieszych ze względu na wydzielenie ścieżek rowerowych od ciągów pieszych, gdzie dzięki temu piesi mogą spokojnie się poruszać bez problemu kolizji z rowerzystami. Również dla pojazdów ze względu na to, że rowerzyści również nie będą jeździć po ulicach. Po drugie będzie ograniczenie, spowolnienie ruchu poprzez zastosowane środki ograniczenia prędkości. Więc myślę, że dzięki temu podwyższony poziom bezpieczeństwa tak naprawdę dla każdego z uczestników ruchu.
Zawężenie jezdni powoduje, że optycznie kierowcy nie mają tej jezdni tak szerokiej w ich mniemaniu, w ich oczach dostosowanej do szybkiej jazdy. Ta jazda jest już powolniejsza. Mamy wyniesione perony przystankowe, co ułatwia wsiadanie i wysiadanie, wymianę pasażerów komunikacji miejskiej. Mamy wyniesione przejścia dla pieszych wraz z przejazdami rowerzystów, co powoduje, że kierujący pojazdem, dojeżdżając do tych miejsc, jest zobligowany zwolnić. Oczywiście wcześniej jest to poprzedzone znakami drogowymi. Mamy odseparowanych pieszych, rowerzystów i kierujących pojazdami, co powinno zapewnić bezpieczeństwo w tym miejscu, a, a na tym się głównie skupialiśmy. Mamy nowy system odwodnienia, mamy zmodernizowane oświetlenie tej ulicy, oświetlenie i chodnika, i drogi rowerowej oraz jezdni. Bezpieczeństwo przede wszystkim i myślę, że to zamierzenie tutaj będzie się sprawdzało.